Żal mi coraz mniej, jest mi doskonale
Ale wszystko jedno.
Jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie
Ma być na pewno.
Z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Wiem, że dzisiaj tańczysz mną.
Tylko ze mną. Cześć, kochany człowieku, dzień dobry, kimkolwiek jesteś, cokolwiek myślisz na mój, swój temat całego świata. Witam cię serdecznie na kanale Wujka Porady. Wow, <laughs> jaką sobie wymyśliłem czołóweczkę. Dobra, lecimy z tematem. Powoli mam takie myślenie, że takie sformułowanie, że jest mi wszystko jedno. Kiedyś sformułowanie, że jest mi wszystko jedno, dla mnie było przerażające. To znaczy się, że nie wiem, nie chciało mi się żyć, że mam obojętność, że jestem obojętny na wszystko, że mam jakąś taką apatię i że generalnie rzecz biorąc dobrze się ze mną nie dzieje. <laughs> Chyba powoli dla, nie wiem, większości ludzi, nie wiem, kurde, zaczynam wariować i coraz bardziej myślę, że jestem oderwany od rzeczywistości, ale rzeczywistości, jakiej rzeczywistości, ale w sumie to dzisiaj nie o tym. Dobra, coraz bardziej jest mi wszystko jedno. Ale co to znaczy, że jest mi coraz bardziej wszystko jedno? To oznacza się, że coraz mniej przywiązuję uwagi do tego, co mam, co mnie otacza, z kim jestem, gdzie jestem. Czy to jest możliwe? <laughs> Ja uważam, że to jest możliwe. Czy to jest życie okej? Nie wiem, ale mi coraz bardziej takie życie pasuje. Okazuje się, że wtedy, kurde, no mogę zobaczyć po prostu więcej. Mogę więcej doświadczyć, mogę być w więcej miejscach, mogę się spotykać z większą ilością ludzi, mogę nie robić sobie krzywdy tym, co powiedzą do mnie ludzie. W tym wszystko jedno, to może nie wiem, kiedy powiedział, że używałem takie słowa, że mam na to wyjebane, a dzisiaj to słowo coraz mniej mi leży. Myślę, że lepszym słowem dzisiaj dla mnie będzie, że mam zrozumienie tego, ale nawet no, zrozumienie też mi słowo nie pasuje, bo na zasadzie, że czy ja wszystko rozumiem? No nie rozumiem wszystkiego i nie będę nigdy prawdopodobnie wszystkiego rozumiał. I w ogóle dzisiaj już coraz mniej mi to jest obojętnie, czy to rozumiem, czy to nie rozumiem. Ja dzisiaj jestem. Czy ja do końca decyduję, że ja jestem na tym świecie i że jestem w tym miejscu i że ja w ogóle do was mówię i że to ja zadecydowałem, że ty włączyłeś ten film na YouTubie? Nie.
Coraz więcej we mnie spokoju, coraz mniej się po prostu boję. Całe życie się kurde bałem, ja się po prostu całe życie bałem. Bałem się, co inni powiedzą, bałem się, czy coś będę miał, czy czegoś nie będę miał. Bałem się, że umrę, bałem się, Boże, moje życie było jednym kurwa pierdolonym wielkim lękiem i unikaniem tego lęku, unikaniem dyskomfortowych uczuć. Ja dzisiaj już nic nie chcę unikać. Biorę tak jak leci. Czyli <laughs> jest mi wszystko jedno. Co będzie, uważam, że będzie dla mnie okej. Nawet określenie, że jest okej, bo jak będzie nie okej, to też będzie okej. Dlatego, że dzisiaj mam za mały rozumek, żeby widzieć, że to, co się wydarzyło i może coś, o, powiem, że to jest niedobre, bo nie wiem, kurde, straciłem, nie wiem, dochody, nie wiem, zostawiła mnie Ola, rozeszliśmy się, no nie wiem, zachorowałem, to mogę określić, że to jest nie okej. Ja usłyszałem już tyle historii ludzkich i okazuje się, że te sytuacje i te momenty w życiu, które określamy, że jest cholernie nie okej, po jakimś czasie okazuje się, że to było najlepsze rozwiązanie. Tak się dzisiaj chciałem tym podzielić. Jutro nie ma. Jest dzisiaj. Brzmi jak banał. Tak zaczynam żyć. Dzięki, że jesteście. I że oglądacie to, co do was mówię. Pomaga mi to. Pomaga mi w to w byciu.